Dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek Kulturalnego Bloku Lokalnego. Tym razem naszym gościem będzie Edgar Czop, czyli prezes Pruszkowskiego Klubu Filmowego. Dzień dobry, Edgarze.
Dzień dobry.
I będziemy rozmawiać na temat, który jest dość głośny ostatnio oczywiście, jeżeli chodzi o popkulturę, czyli kino superbohaterskie, bo jak sobie wyliczyłem, do końca 2021 roku, a już nie liczę tych premier, które miały miejsce, czyli Suicide Squad już na początku sierpnia i Czarna Wdowa w maju, będziemy mieli z samej wytwórni Marvela, DC już nie wydaje, Shang-Chi'ego we wrześniu, Eternals w listopadzie i Spidermana w grudniu. I teraz pytanie, jak to się stało, że jesteśmy w momencie, w którym kiedyś na filmy chociażby Tima Burtona czekaliśmy latami, tak na dobrą sprawę, a znajdujemy się w rzeczywistości, w której w zasadzie co miesiąc będziemy mieli premierę kina superbohaterskiego.
To jest dobra obserwacja, bo też pamiętam, jak po kilka lat było między pierwszym Batmanem z Keatonem i z Nicholsonem, a później 3 lata do Batman Powrót, później 3 lata chyba do Batman Forever. No a teraz mamy taki wysyp, że nawet nie co roku, tylko jak wspomniałeś, w jednym roku. Dlaczego się tak dzieje? Myślę, że zmienił się nam trochę model oglądania filmów, też model spędzania wolnego czasu i nawet model społeczeństwa, gdzie więcej czasu spędzamy w domu jednak przez pandemię. No i wielkie marki, wielcy producenci, wytwórcy filmowi to wyczuli, że jesteśmy w stanie zarówno na platformach streamingowych oglądać nowe produkcje, czy nawet wcześniej jeszcze na srebrnym ekranie, jak są wydawane, a później w domach. No i kiedy jest popyt, jest też podaż. No ale może też wynikać z tego, że technologia idzie do przodu, coraz szybciej można robić niesamowite rzeczy przy użyciu CGI, czy na przykład blue, czy green screena. To nie potrzeba ogromnej rzeszy statystów, nie potrzeba niesamowitych rekwizytów, wielu, wielu ujęć. No, technologia poszła do przodu.
No i też chyba trzeba zaznaczyć, jestem ciekawy też twojej opinii na ten temat, że jednak kino superbohaterskie, de facto kino komiksowe, Też produkcyjnie stało się komiksowe. My już nie mamy, tutaj za przykład można podać Suicide Squad, gdzie jako główny antagonista tego filmu został wybrany Starro, czyli wielka rozgwiazda, która spod swoich pach wydziela inne rozgwiazdy, które opanowują umysły ludzi. I oczywiście to jest taki villain, nie villain, akurat w filmie zostało to pokazane bardzo dobrze. Natomiast no, wcześniej nie mieliśmy do czynienia z tak abstrakcyjnymi czarnymi charakterami. I teraz pytanie, czy twoim zdaniem to idzie w dobrą stronę, czyli szanujemy medium, z którego pochodzi dany materiał źródłowy, więc jeżeli coś takiego istniało, to możemy to włożyć, czy może tak jak, bo wiem, że jesteś wielkim fanem Batmanów Nolana, tak jak Nolan po prostu ten komiks jak najbardziej urzeczywistnić.
Wszystko zależy od reżysera, jego wizji i od adaptacji, można powiedzieć, pierwotnego dzieła, czy to komiksowego, czy też jakoś książkowego, jak to miało miejsce. Moim zdaniem teraz targetem jest coraz młodsza publika. Oni, znaczy nie chcę się wypowiadać, nie jestem głosem jakiejkolwiek generacji, żeby się wypowiadać za wszystkich, ale myślę, że im więcej efektu wow, czy efektu ej, w cudzysłowie, ej stary, zobacz, co się dzieje w tym filmie, myślę, że to przyciąga jednak publikę, zwiększa szum wokół jakiejś produkcji, nawet jeżeli są to produkcje słabe, takie jak ostatni, ten wcześniejszy Suicide Squad, no i też niepochlebna opinia o tym, co teraz, o tym najnowszym Suicide Squad, więc z jednej strony filmy Nolana.
Akurat oceny, najnowszy Suicide Squad oceny ma de facto bardzo dobre. Ja zresztą też widziałem ten film, muszę powiedzieć, że jest rewelacyjny. Oczywiście w konwencji kina popkulturowego, tak, umówmy się.
No właśnie.
Trzeba też pamiętać o konwencji.
Mhm.
Natomiast film jest bardzo dobry, ale tutaj problem wskazywany przez no, media, które zajmują się w dużej mierze The Entertainment, chociażby Weekly, które się tym zajmują, no to jest jednak premiera hybrydowa, to znaczy ten film zarobił mało w kinie, bo jak pokazują wszystkie badania, ludzie jeszcze boją się pójść. I ja sam w sali kinowej byłem z trzema, może czterema osobami na tym filmie.
Mhm.
A druga sprawa jest taka, że jednak jeżeli mamy światową premierę, to też wypadałoby, żeby ta światowa premiera miała miejsce na całym świecie, a doskonale wiemy, że takie platformy jak HBO Max i Disney Plus no nie są obecne w Polsce i niestety no chyba trzeba przyznać, że w świetle ostatnich wydarzeń też trudno zakładać, że one na dniach, na tygodniach, miesiącach się pojawią.
Dokładnie. Tak, jak najbardziej. W ogóle świat został zmieniony przez pandemię do tego stopnia, że nie ma już ogromnych gal, rozdania jakichś nagród, nie ma ogromnych spotkań podczas premier filmów. Wszystko jest jakby tego rozproszone, zamyka się w naszych mieszkaniach. Też tak jak wspomniałeś o twojej wizycie na filmie, prawda, na Suicide Squad.
Czy to była Czarna Wdowa, czy Suicide?
Suicide Squad, Suicide Squad.
Suicide Squad, tak, ale myślę, że na Czarnej Wdowie będzie.
Na Czarnej Wdowie było bardzo podobnie.
No właśnie, ja też byłem ostatnio, to nie był film superbohaterski, ale jak jeszcze byłem przed pandemią na Tenecie Nolana, to było 7 osób na sali 200-osobowej, więc to trochę jest taka tranzycja z wielkiego ekranu do domu. Czy to dobre? Nie wiem. Ja wolę oglądać na dużym ekranie z przysłowiowym popcornem.
Wróćmy jeszcze na chwilę, bo akurat teraz tak sobie o tym też troszeczkę pomyślałem, że ta popularność tych filmów może też wynikać z ich serialowości de facto. Bo jeżeli spojrzymy sobie na uniwersum Marvela, to tak na dobrą sprawę mamy tak zwane sagi. Infinity Saga się zakończyła razem z Avengers Endgame, natomiast my mamy podzielone to na fazy.
Mm.
Jest pierwsza faza, druga, trzecia, czyli de facto możemy to zaliczyć jako sezony.
Mhm.
I idziemy, i ta historia jest kontynuowana. DCEU, czyli superbohaterowie DC na srebrnych ekranach, dokładnie będą robić to samo. Oczywiście oni mieli falstart, bo myśleli, że można zrobić sobie takie bardzo poważne kino traktujące w zasadzie o motywach mesjanizmu. Zresztą o tym rozmawialiśmy przy okazji Ligi Sprawiedliwości Zacka Snydera.
Mhm. Tak.
Teraz to poszło w zupełnie inną stronę. Zatrudnienie Jamesa Gunna do Suicide Squad to chyba pokazywało, że okej, karty na stół, my już się nie bawimy, dajemy wolność reżyserowi.
Mhm.
I rzeczywiście muszę jedno powiedzieć na temat tego filmu, że on ma tutaj zdecydowanie więcej wolności niż w Strażnikach Galaktyki.
Mhm.
W Marvelu takiego filmu absolutnie nie zobaczymy. To jest film dla osób pełnoletnich, to jest po pierwsze. A po drugie, pomimo tej całej otoczki, tak jak wspominałem na początku, tej wielkiej rozgwiazdy, która jest mega złolem, którego trzeba pokonać, ten film porusza bardzo wiele ciekawych wątków.
Mhm.
Wątku rodzicielstwa, wątku ekologii tak na dobrą sprawę, bo mamy tam ekologię albo nawet świata zwierząt, no bo szczury, nie będę zdradzał tutaj w ogóle, <laughs> szczury naprawdę tam pełnią bardzo ważną rolę i to wcale nie jest ta postać, którą widzimy na trailerach.
Nie zdradzamy. Mhm.
<clears throat> Ale kolejne pytanie, które też mi się tak nasuwa. Jak twoim zdaniem w ogóle to kino ewoluowało? Bo tak jak zaznaczyliśmy na początku, no to czekaliśmy kilka lat na każdą produkcję. Oczywiście Batmany Nolana moglibyśmy równie dobrze włożyć w uniwersum Marvela, tak na dobrą sprawę, bo on doskonale wiedział, z czego czerpie. No chociażby ten Joker, który zamiast kuli w pistolecie miał tą flagę z napisem Bang, prawda, pamiętamy to.
Tak, tak.
On wiedział, jak to zrobić, ale wolałbym się skupić jednak już na XXI wieku, no bo tutaj tak jakby to wszystko nabrało kształtu.
Mhm. Mhm.
Wielkim pomysłem Stana Lee, bo to też warto podkreślić, i on o to zabiegał od bodajże lat 80., było to, żeby powstało Cinematic Universe Marvela, ponieważ on wiedział, że ma Najprawdopodobniej oprócz Supermana i Batmana to on ma najlepsze postaci komiksowe.
Mhm.
Oczywiście wiadomo, że w Polsce dużo ludzi też trochę marszczy się, jak się powie, że Spider-Man jest bardziej popularny od Batmana w Stanach Zjednoczonych, no ale to są fakty.
Mhm.
Tak to jest, ponieważ rezonował on z większą liczbą przede wszystkim młodych czytelników, bo to też trzeba powiedzieć. No i też wszedł o wiele później, tak, czyli tam ta grupa docelowa mogła już dorosnąć.
Dokładnie.
Nie będziemy tutaj wchodzić w ocenę, ale w XXI wieku mieliśmy jeszcze takie perełki, bym powiedział, ale to nie były do końca dobre filmy. I tutaj piję oczywiście do Blade'ów.
Mhm.
Wszyscy Wesley'ego Snipesa pamiętamy w tej roli, tylko że na przykład problem polegał na tym, że Blade w filmie absolutnie nie odpowiadał temu, czym był w komiksach.
<laughs> Oczywiście. Mhm.
Mieliśmy, my na to mówimy edgy, mieliśmy takie edgy kino właśnie na ostrzu noża, punishery, dużo krwi i komiksy były odbierane trochę jako takie medium, gdzie można trochę pokazać, przepraszam za słowo, mordobicia.
Tak. Tak, bo nie były dla szerokiej publiczności też, tylko tak za przeproszeniem geeki i nerdy dobierały się do tego i wow, a teraz muszą coś zrobić, co będzie dla każdego, więc to trzeba trochę ograniczyć, tak zauważyłem.
Jak ty tą ewolucję byś w ogóle opisał swoimi słowami?
Mhm. Ja od pewnego czasu zauważyłem, że kino superbohaterów od przemycania wątków albo wplatania wątków miłość, wielka tragedia, powstanie z kolan, wplata takie wątki, które są bardzo, bardzo na czasie. Czy to kwestia jakiejś niepełnosprawności, czy opcja akceptacji inności. Zauważyłem w wielu filmach, nie tylko o superbohaterach, ale również w filmach fantastycznych, filmach animowanych, że coraz więcej jest tych motywów likwidowania, wykluczenia danych grup ze społeczeństwa. To jest ciekawe. Oczywiście nie powinno być to głównym motywem, nie powinno być to eksponowane tylko i wyłącznie, bo jeżeli mówimy o kinie superbohaterów, no to wiadomo, jest superbohater, który ma jakieś różne losy, perypetie, tak jak Spider-Man, prawda, miłość, utrata bliskich, posiadanie supermocy, zdobycie tych supermocy. To jest ciekawe, to trafia do szerokiej publiczności. A jeżeli byśmy zrobili tylko i wyłącznie o tych wykluczeniach społecznych, walce z nimi, to już nie byłoby kino superbohaterskie. Moim zdaniem to jest dobry kierunek. Dawanie wolności reżyserowi, tak jak w nowym Suicide Squad, ok, ale też to jest miecz obusieczny, bo może wyjść coś, co w ogóle się nie przyjmie. No już było wiele takich produkcji, które no, zaskoczyły wszystkich, prawda? Więc no, Jak najbardziej eksperymentujmy, no po to jest kino superbohaterskie, daje możliwości.
No i też możemy przebadać, na ile stać tak na dobrą sprawę departamenty efektów specjalnych, o ile można tak to nazwać, ponieważ chociaż uważam, że te trzecie akty Marvela, w których wiadomo, że musi być rozwalanka, musi być dużo wybuchów, one są wszystkie do siebie bardzo podobne.
Dokładnie, dokładnie tak. Mhm. Tak. Mhm. Ale to o to chodzi chyba w filmach i superbohaterskich, ogólnie superbohaterskich. W Marvel tak, no jest walka dobra ze złem, naprawdę niezniszczalni dobrzy superbohaterowie i niezniszczalni praktycznie źli superbohaterowie, no mają takie starcie i kto wygra jest do końca, prawda? No bo wiadomo, że umierały już takie postaci, że nie powinny umierać, a wracały później w kolejnych odsłonach, więc wszystko jest możliwe.
Mam bardzo ważne pytanie, czy Jokera możemy zaliczyć? Jokera i też wiemy, że w 2020 roku The Batman, bo to nie wolno mi mylić z Batmanem, Reevesa.
Tak, wiem, widziałem, widziałem.
I czy możemy to nazwać kinem superbohaterskim, bo wiemy, że to będą znowu takie bardzo przyziemne historie, raczej też odwołujące się, oczywiście przyziemne w konwencji, tak?
Mhm.
No, oczywiście wiemy, że no nie ma ludzi tak sprawnych i silnych jak Batman, chociaż on jest człowiekiem.
Tak. Mhm.
Nie możemy mu dopisać żadnych większych supermocy, oprócz pewnie geniuszu i pieniędzy. Natomiast czy to jest kino superbohaterskie, czy już możemy powiedzieć, że to zaczyna się superbohaterskie kino autorskie?
Czy jeżeli by patrzeć na ogólny kanon, na cały kanon kina superbohaterskiego, to myślę, że trochę odchodzi od tego i ja, tak jak oglądałem Jokera, tak jak oglądałem Logana i tak jak będę pewnie oglądał Batmana w 2022, myślę, że to bardziej chodzi o analizę postaci, rozbicie na części pierwsze, dlaczego ta postać stała się superbohaterem, albo dlaczego znalazła się w danym momencie w kolejnych już stricte superbohaterskich produkcjach. Mi Joker bardzo przypadł do gustu, bo to była taka ewolucja rozpadu osobowości troszkę, prawda? Dlaczego w ogóle osoba, która była zwykłym człowiekiem z problemami, no, stała się super złoczyńcą, choć to nie są bezpośrednio. Uniwersum jest to samo, ale wiadomo, czy to było dokładnie.
Znaczy to może mogę od razu powiedzieć, że to, co się dzieje w Jokerze i w The Batmanie, nie będzie miało żadnego związku z DCU.
No właśnie.
To jest po prostu danie wybitnym reżyserom szansy, bo my o tym nie wiemy, a znaczy my wiemy, natomiast dużo osób nie wie, że kadry komiksowe de facto wielu reżyserów nauczyły tego fachu, a tutaj, żeby, no, że tak powiem, nie ściemniać, no to wystarczy sobie spojrzeć na 300 Zacka Snydera i Watchmenów też Zacka Snydera, gdzie filmy są w zasadzie kalką kadrów komiksowych.
Mhm. Tak. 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 I to jest, zależy kto co oczekuje. Jeżeli ktoś przeczytał komiks i naprawdę by chciał zobaczyć ekranizację, nie zawiedzie się po 300. Moim zdaniem. Ja bardzo lubiłem, to było jeszcze jak byłem troszkę młodszy, była większa zajawka na to. Teraz też chętnie powracam. No jeżeli reżyser chce coś wprowadzić nowego i to jest ciekawe, to ma jakiś tam fabularny sens, okej. I nawet jeżeli to jest nowy Suicide Squad, czy też stary Joker, ja oczekuję czegoś, co mnie zaskoczy. Więc tak by to wygląda.
Tego it factor tak zwany.
Dokładnie, dokładnie.
Jesteśmy też w zasadzie na przeddzień przed tym, co nas czeka i tutaj głównym prowodyrem tej całej sytuacji oczywiście jest Disney, jakby nie inaczej, ponieważ no wchodzimy w dobę też seriali superbohaterskich połączonych z tymi uniwersami.
Mhm.
To, co jeszcze z 15 lat temu wydawało się niemożliwe, bo umówmy się, 15 lat temu, jak ktoś by nam zadał pytanie, czy jest możliwe, żebyśmy w jednym uniwersum mieli Ironmana, Spidermana, <laughs> Hulka, Czarną Wdowę, Hawkeye'a, Kapitana Amerykę, teraz już Kapitana Amerykę, który reprezentuje mniejszości, czyli tą mniejszość afroamerykańską w Stanach Zjednoczonych.
Tak. Tak, to jest bardzo ciekawe.
Serial jest w ogóle wybitny, polecam.
Mm.
No właśnie ten serial. Czy myślisz, że to może też rozproszyć trochę koncentrację? Ponieważ wcześniej mieliśmy tylko i wyłącznie filmy. Chodziliśmy mniej więcej 3 filmy Marvela rocznie, 2 do 1 DC i tak sobie chodziliśmy raz na 2-3 miesiące nam wychodziło, że szliśmy sobie do kina i wiedzieliśmy, o co chodzi.
Mhm.
A dzisiaj, no, nie mając dostępu do Disney Plusa, a i tutaj muszę zdradzić, że Loki serial to jest... W tym serialu jest zawarta najważniejsza rzecz w uniwersum Marvela do tej pory. I czy nie boisz się, że to rozproszy uwagę odbiorcy?
Myślę, że ani trochę. Zawsze musieliśmy wybierać pomiędzy kinem superbohaterskim, horrorami, kryminałami, dramatami. To zależy od percepcji, zainteresowań danej osoby i tego, w co chcemy celować. Ja na przykład celuję w cały świat DC, trochę mniej w Marvela, no bardzo mało, przyznając się bez bicia. I wybieram z tego ogromnego świata, który jest nie tylko światem kinematografii, ale także światem komiksów, prawda?
Popkultury de facto i Ameryka.
Popkultury, wszystkiego, gier.
Oczywiście możemy mówić, że to jest wyświechtane słowo, ale umówmy się, że komiksy DC i Marvel to de facto amerykańska mitologia.
Dokładnie. I jeżeli chodzi o mnogość tytułów, czy to w serialach, czy to w produkcjach filmowych, to nic tak nie pobudza kreatywności i pobudza rozwoju jak konkurencja. Jeżeli by tej konkurencji nie było, mielibyśmy jakieś szmiry raz na kilka lat, które chcielibyśmy obejrzeć, bo by nie było alternatywy, tak?
Albo robione jak drugie Spider-Many z Andrew Garfieldem tylko po to, żeby Sony nie skończyła się, bo nie zrobili przez jakiś czas filmu koncesja na prawa do Spidermana, prawda?
Szukamy. Dokładnie. Tak. Zapchaj dziury tak zwane. Nie, to myślę, że im więcej, tym lepiej. My zawsze musimy wybierać. To już nie są lata 50., 60., że w telewizji naprawdę było niewiele. Teraz mamy wszystko. I od nas zależy, czy będziemy oglądali serial, czy serial i film, czy sam film, czy nic z tego, bo lubimy na przykład opery mydlane i będziemy śledzili brazylijskie telenowele.
Zakończymy bardzo trudnym pytaniem.
Dobrze.
Czy myślisz, że Kino superbohaterskie ma już gdzieś wyznaczony swój koniec? Czy ono nam się znudzi? Czy może właśnie zatrudnianie coraz to, no chociażby DC Jamesa Gunna, trochę podkradniętego Marvelowi, ale jak się okazało niekoniecznie, bo będzie zrobił trzecią część Strażników Galaktyki. Natomiast Taika Waititi chociażby, który dostał Thora i absolutnie zmienił tam wydźwięk tego filmu. Umówmy się, ja też nie będę, znaczy nie ma co oszukiwać. Pierwsze dwa Thory to były bardzo pretensjonalne filmy, które traktowały się bardzo poważnie niestety.
Mhm.
A przychodzi Taika Waititi, który wysyła Thora w kosmos razem z Hulkiem i oni walczą na arenie gladiatorskiej i jeszcze muszą stamtąd uciec, a wszystko kończy się zagładą Asgardu, czyli Ragnarokiem, <laughs> prawda?
No właśnie.
I czy uważasz, że to się nam w końcu znudzi i kino bohaterskie przetrwa jeszcze przez następne, nie wiem, 20 lat, no bo wiadomo, że to się prędzej czy później musi zmienić.
Mhm.
Czy może już jesteśmy właśnie dzięki przede wszystkim pandemii, albo przez pandemię, to jest chyba lepsze słowo, jesteśmy już w tym momencie, co pokazują niestety no, box office'y i Czarnej Wdowy, i w tym momencie Suicide Squadu, że w dobie tych premier hybrydowych zainteresowanie tym po prostu zniknie.
Mhm. To jest bardzo dobre pytanie. Wieszczono śmierć wielu różnym seriom, wieszczono śmierć wielu różnym serialom, one mimo to wszystko trwały. I myślę, że to kino superbohaterów będzie przechodziło transformację, tak jak przechodziliśmy przez kino jednego superbohatera, czy to Batman, Spider-Man, no później były zespoły, prawda, Batman i Robin i zespoły też ich przeciwników, złych charakterów. Tak później Zack Snyder skomasował wszystko w jednym miejscu, jeszcze wcześniej to było, prawda, że wszyscy superbohaterowie kontra wszyscy źli superbohaterowie i co będzie dalej?
No to pierwszy taki film Avengersi, prawda? No bo to...
Tak, może zrobią film, gdzie są ich sidekicks, nie wiem, jak to... Tak,
Oczywiście i to będzie serial najprawdopodobniej marvelowski na Disney Plusie.
albo ich ojcowie, matki, którzy, tak, to już myślę, że to jest nieskończoność możliwości. To są przede wszystkim, jak spojrzymy na background tego, to są ogromne pieniądze. Ogromne pieniądze są w stanie zachęcić i starych, i młodych aktorów. Jeżeli damy młodych aktorów, to oni będą rozwijali te sagi. Jeżeli damy jeszcze więcej pieniędzy, to zrobimy ogromną reklamę, wypuścimy materiały reklamowe, gry, zrobimy serię ubrań. Wszystko można dzięki odpowiednim środkom.
Aczkolwiek ja się cieszę, że przemysł gier komputerowych, o którym też skądinąd troszeczkę wiem, poszedł po rozum do głowy i nie ma już robionej adaptacji filmu, jak tylko wychodzi, jak tylko jest premiera.
Po każdej... Tak.
I dzięki temu mamy rewelacyjnego Spidermana na PlayStation. Tak, jest to rewelacyjna gra, jedna, nie wiem czy najlepsza, bo w jaką grałem, bo na pewno nie, natomiast Jeżeli chodzi o samą czystą przyjemność z gry, to rzeczywiście postawiłbym ją w top 3.
Dokładnie. Mm.
Dobrze, Edgarze, bardzo dziękuję Ci za tę rozmowę. Mam nadzieję, że trochę przybliżyliśmy obraz kina superbohaterskiego w roku 2021, bo jest bardzo dużo do odkrycia.
Tak. Ciągle jest dużo do odkrycia, więc
Będą nowi złoczyńcy, nowi bohaterowie, bohaterowie, których wcześniej nie znaliśmy, bo teraz to też się stało popularne.
będzie się działo. I to jest ciekawe, to jest moim zdaniem bardzo fajne. Nowa krew, świeża krew.
Nowa krew.
<laughs>
Jeszcze raz dziękuję, no i oddaję Ci głos. Pożegnaj się z naszymi telewidzami.
Dziękuję bardzo, zapraszam na kolejny odcinek. Pozdrawiam, Edgar Czop.
Ja też żegnam się z Państwem. Do następnego razu.